European Language Label to europejski certyfikat jakości w edukacji językowej. Co roku przyznajemy go osobom, które nauczają języków obcych w innowacyjny sposób. Jeśli słowa pasja, kreatywność i skuteczność opisują Twój warsztat pracy, nie czekaj. Złóż wniosek i zawalcz o European Language Label. Zostań z nami i zobacz, jakie to proste. Aby złożyć wniosek, wejdź na www.ell.org.pl, a następnie skieruj się do zakładki Wniosek. Przejdź na www.online.frse.org.pl, pobierz przeglądarkę Firefox Online FRSE i zainstaluj ją na swoim komputerze. Otwórz pobrany program i stwórz swoje konto, aby zalogować się do systemu. Uzupełnij wszystkie niezbędne pola i kliknij przycisk Stwórz nowe konto. Na podany przez Ciebie adres mailowy trafi wiadomość od naszego listonosza. Skopiuj załączony w mailu link aktywacyjny i wklej go do paska przeglądarki Firefox Online FRSE. Aby wejść do systemu, podaj swój login i hasło, a następnie kliknij przycisk Zaloguj. Z listy dostępnych programów wybierz European Language Label. Od wysłania formularza zgłoszeniowego dzieli Cię już tylko kilka kroków. Przejdź do zakładki Wnioski i wybierz opcję Wypełnij. W pierwszej kolejności uzupełnij wszystkie pola dotyczące informacji o wnioskodawcy. Pamiętaj, Twój wniosek w każdym momencie możesz zapisać jako szkic i wrócić do niego w wolnej chwili. Zapisany wniosek znajdziesz w zakładce Moje dokumenty. Po wybraniu opcji Edytuj możesz kontynuować wypełnianie wniosku. Przejdź do zakładki Projekt. W tym miejscu jak najdokładniej opisz projekt, który chcesz zgłosić do konkursu. Uważnie przeczytaj wszystkie pytania i odpowiedz na nie wyczerpująco. Konkurs European Language Label co roku ma wyznaczone priorytety. Wielojęzyczne szkoły i klasy to priorytet związany z edukacją formalną. Warsztaty z native speakerami, tematyczne wymiany międzynarodowe lub prowadzenie autorskich zajęć z języka regionalnego to przykładowe działania, które możemy do niego zakwalifikować. Społeczeństwo przyjazne nauce języków dotyczy edukacji pozaformalnej. Przykładowymi działaniami mogą być pikniki językowe dla lokalnej społeczności, nauczanie języków za pomocą nowych technologii lub lekcje języków obcych dla seniorów. Poznałeś już priorytety konkursu. Nadszedł czas, abyś napisał, jak Twój projekt się w nie wpisuje. Załóżmy, że wybierasz priorytet Społeczeństwo przyjazne nauce języków. W swojej pracy wykorzystujesz innowacyjną platformę, kierujesz swój program do osób w każdym wieku, celujesz w lokalnych odbiorców. Dokładnie opisz to w tym punkcie. Projekty, na które czekamy, powinny wyróżniać się innowacyjnością. Szukasz niecodziennych rozwiązań, wykorzystujesz nowe media, prowadzisz zajęcia warsztatowe w plenerze, zapraszasz inspirujących prelegentów. Daj nam o tym znać w tym miejscu. O rezultatach dobrze wykonanej pracy warto mówić głośno. Gdzie mogliśmy przeczytać o wynikach Twojego projektu? Social media, strony www, lokalna prasa. W tej rubryce wypisz wszystkie środki przekazu, które pomogły Ci w upowszechnieniu rezultatów.
Jeśli chcesz, do swojego zgłoszenia możesz dodać załączniki. Zdjęcia, filmy, materiały, które powstały podczas realizacji projektu, pomogą Ci uatrakcyjnić wniosek. Nie jest to jednak obligatoryjne. Twoje zgłoszenie jest gotowe. Jeśli jesteś pewien, że nie chcesz go edytować, kliknij przycisk Wyślij dokument. Pamiętaj, w wysłanym wniosku nie możesz już nic zmienić. Twój dokument został wysłany. Znajdziesz go w zakładce Moje dokumenty. Więcej informacji o European Language Label znajdziesz na www.ell.org.pl. Na stronie możesz zapoznać się ze szczegółowym regulaminem konkursu i zobaczyć projekty laureatów poprzednich edycji. Czekamy na Twój wniosek.